I oto stał się cud. Dostałem paszport. Po raz pierwszy w życiu. Z perspektywy współczesnej Polski trudno zrozumieć, dlaczego tak wiele wagi przywiązywałem do tego paszportu, ale wtedy życie w zamknięciu było dla mnie nie do zniesienia. W maju 1978 roku, po 28 odmowach, niezliczonych próbach i interwencjach, uzyskałem wreszcie po raz pierwszy w życiu prawo wyjazdu za granicę i to od razu do Argentyny. Okoliczności otrzymania tego pierwszego paszportu zasługują na przedstawienie, chociażby dlatego, by przypomnieć, czym był tamten system. Jesienią 1977 roku poznałem w Polsce dziennikarza radiowego, bożyszcza Argentyny, José María Muñoza. Pan ten popadł w naszym kraju w tarapaty miłosne, z których go wyratowałem, za co on z wdzięczności zaprosił mnie na piłkarskie Mistrzostwa Świata, Mundial 78, do Argentyny. Bez większej wiary w sukces, w lutym 1978 roku złożyłem kolejne podanie o paszport. 3 tygodnie później, trzęsąc się jak galareta, pełen najgorszych przeczuć, udałem się do biura paszportowego na Grochowskiej po odbiór kolejnej decyzji odmownej. Jakież było moje zdziwienie, gdy w chwilę po wejściu i podaniu przeze mnie nazwiska urzędnik paszportowy wyciągnął z szuflady granatową książeczkę, poprosił o dowód osobisty i jak gdyby nigdy nic wręczył mi ją, życząc szczęśliwej podróży. Nie mogłem uwierzyć. Otworzyłem paszport powtórnie. Sprawdziłem. Zgadza się. To ja. To był mój nowy paszport. Z moim nazwiskiem, z moim zdjęciem. Przycisnąłem go do piersi i westchnąłem. Boże, wreszcie daliście mi ten paszport. Urzędnik przyglądnął mi się podejrzliwie. Wyrwał paszport z ręki, oddał dowód i rzucił sucho. Pański paszport jest jeszcze niegotowy. Proszę przyjść za 2 tygodnie. Żegnam. Jak to niegotowy? Ryknąłem. Miałem go przecież w ręku. Jeśli mówię, że niegotowy, to znaczy niegotowy. Proszę opuścić biuro. Czułem, że traci cierpliwość. Opanowałem się i wyszedłem zrozpaczony. Po jasną cholerę tak się entuzjazmowałem. Po co ja się odezwałem? Byłem bliski obłędu. Już byłem w ogródku, już go miałem w ręku. Mało brakowało, a wpadłbym z rozpaczy pod tramwaj. W każdym razie po 2 nieprzespanych tygodniach paszport nadal był niegotowy. To samo usłyszałem za kolejne 2 tygodnie i znowu za 2 tygodnie. Byłem pewny, że w końcu dadzą mi znowu paragraf 5 punkt 4, czyli ważne przyczyny państwowe. A mimo to zdecydowałem się na desperacki krok. Zamiast do komisji odwoławczej przy MSW napisałem skargę do przełożonego urzędnika, który mi cofnął paszport. Że jest opieszały, że ma bałagan w biurku, nie może znaleźć mojego paszportu, mimo iż został on już dawno wystawiony i tym podobne zażalenia. Najlepszą obroną jest atak. Zostałem wkrótce wezwany do urzędu paszportowego, przeproszony za opieszałość i dostałem paszport.
Tym razem odebrałem go z wyrazem całkowitej obojętności, wręcz znudzenia. Pomogło mi w tym niewątpliwie pismo ze Słowa Powszechnego, które podjęło się druku moich mundialowych korespondencji. Z braku funduszy na akredytację własnego wysłannika posłużyli się mną, podówczas jeszcze dziennikarskim amatorem. Nazajutrz sprzedałem samochód, kupiec już czekał. Potem na Waryńskiego w biurze lotu kupiłem bilet do Buenos Aires i 2 dni później, po raz pierwszy w życiu, a miałem już 30 lat, siedziałem na pokładzie latającego ptaka, który przeniósł mnie na River Plate, gdzie 1 czerwca 1978 roku meczem Polska-RFN, remis 0-0, inaugurowano argentyński Mundial 78. Jak w świat, to od razu w wielki. Wielki świat zrobił na mnie mocne wrażenie. I trudno się dziwić. Po zapłaceniu za bilet Warszawa, Lima, Buenos Aires i z powrotem, zakupieniu płaszcza, nowych butów, garnituru, 3 oscypków i kilku pamiątek z Cepeli, zostało mi ze sprzedaży samochodu równo $200. Wiedziałem, że to niewiele. Przez myśl mi jednak nie przeszło, że aż tak niewiele. Za namową przyjaciół z zespołu Mazowsze, które kilka tygodni przed moim odlotem wróciło z tournée po Brazylii i Argentynie, zaopatrzyłem się w 2 aparaty fotograficzne Soyuz S, sowiecki Hasselblad, na których było rzekomo dobre przebicie, a także na szwajcarskie pastylki, po których znikało łaknienie głodu, na wypadek, gdybym nie znalazł chętnych na aparaty lub przebicie się pogorszyło. Argentyna. W latach 1976-78 Argentyna przeżywała kolejny boom na kredyty zagraniczne. W przeliczeniu na głowę mieszkańca kraj ten był bardziej zadłużony niż polska Zagierka. Ówczesny minister finansów rządzącej junty José Martínez de Hoz, sądząc, że w ten sposób uda mu się wyprowadzić kraj z kryzysu, w jaki wpędziły go rządy eks-żony prezydenta Juana Perona, szalonej Izabeli, a później wojna domowa, obniżył kurs i tak już zdewaluowanego przez Cartera dolara, zadłużając ten piękny i bogaty kraj poniżej granic rozsądku. Martínez de Hoz uważał, że tani dolar, na przykład pożyczany tonami z banków USA i Europy Zachodniej, zmobilizuje biznes do tanich zakupów maszyn, urządzeń i licencji, co z kolei ruszy produkcję krajową i gospodarkę. Stało się dokładnie odwrotnie. Biznes, korzystając z powodzi dolara, zamiast inwestować, kupował gotowe produkty. Jakie to miało konsekwencje dla rodzimej produkcji argentyńskiej, nie muszę chyba pisać.
Dla cudzoziemca z majątkiem $200, redaktor Munoz opłacił mi pokoik w pensjonacie należącym do swego przyjaciela, zważywszy, że musiałem nad La Platą przeżyć miesiąc. Bilety na pobyt krótszy niż 30 dni były o połowę droższe. Nawet łykanie tabletek nie uchroniłoby mnie od śmierci głodowej. Skromne śniadanie, sandwich z szynką i filiżanka kawy kosztowały wtedy $8. Zaś przejazd autobusem, a Buenos Aires to duże miasto, coś około dolara. Nawet Holendrzy i Niemcy narzekali na panującą tam drożyznę. Życie w PRL wpędzało obywateli w nieustanne poczucie winy. A to z powodu braku sznurka do snopowiązałek, nieurodzaju na ziemniaki, pszenicę czy innych trudności określanych lapidarnie jako obiektywne i przejściowe. Poczucie winy nasilało się w okolicach przejść granicznych, gdzie Polak dostawał drgawek w obawie, że może w czymś podpaść celnikowi lub wopiście, zwanemu umownie władzą, za co ten cofnie go do domu. 8 lat upokorzeń paszportowych wyolbrzymiło moje poczucie winy do gigantycznych rozmiarów. Uspokoiło się ono gdzieś nad Atlantykiem, a właściwie, co być może zabrzmi paradoksalnie, dopiero po wylądowaniu na Kubie. Z powodu awarii należącego do Aerofłotu Iła-62, wywołanej wyjątkowymi o tej porze upałami, spędziliśmy w stolicy Kuby w oczekiwaniu na nowy samolot wspaniałe 2,5 dnia. Przez ten czas, wędrując po uliczkach starej Hawany, raczyłem się miejscowym rumem, doskonaliłem swój hiszpański, chłonąc egzotyczny świat i jego ludzi. Dopiero teraz, w Hawanie, o ironio, poczułem się naprawdę wolny. To było dla mnie nowe i rozkoszne uczucie. Ustąpiło w czasie następnego odcinka podróży z Hawany do Limy, kiedy nad Andami zgasł jeden z silników naszego samolotu. Maszyna straciła sterowność, rzucało nią na wszystkie strony. Najgorsze, że zamiast na wysokości 11 kilometrów lecieliśmy na pułapie 7 kilometrów, z trudem omijając niewiele niższe szczyty groźnych Andów.